Gotta catch 'em all.
Siemanko, z tej strony Wolff_x, a to jest drugi odcinek z serii Minecraft Bedwarsy. Dzisiaj, jak w ostatnim odcinku, ze mną jest Nerox.
Siemano.
I dzisiaj kolejna porcja luźnego granka w Bedwarsiki. Znowu jak ostatnio, myślę dwie rundy, chyba że jedna, jak nam dobrze pójdzie.
Taka dusza bym.
Dłuższa dokładnie. O, Babilon! Piękna mapa. Uwielbiam tą mapę, Nerox, a ty?
Babilon. Tak.
No nie, ludzie wychodzą.
Mamy z tą mapą prywatne pewne skojarzenie.
Wspomnienie i wspomnienie też. I dobrze, że ludzie wychodzą, a nie wchodzą.
Dokładnie tak.
O, czerwoni jesteśmy.
My to zawsze z poczuciem humoru.
Piękny kolor. Tak. Dobrze humoru.
Oj tak.
Okej. Na pewno ktoś już do nas idzie, znając życie.
Dobra. Nie wiem. Nie, nikt. Więc święto to my.
O, Nerox, to jest nowość normalnie.
No.
Że nikt do nas...
Ale to ja za to pójdę sobie do naszych kolegów kochanych sąsiadów. Myślę, że mnie przyjmą na...
Dobrze, że kolegów, a nie koleżanek.
Myślę, że mnie przyjmą na kawę, herbatę.
Dobra, to ja pójdę z tobą.
Chodź, chodź.
Na kawę i herbatę.
Tak.
Tylko... A, tam ty jesteś, już tak daleko zaszłeś. Nie spodziewałem się, że tak daleko zajdziesz.
No. Dobrze, że zajdę, a nie zajadę na przykład. O nie, szkło kupili.
Mają już te szkło?
Chodź, chodź, chodź.
Niszczysz to?
Dawaj, dawaj. Niszczę, niszczę, ale postawili już, dobra. Dawaj. Oni są słabi strasznie. Zabili mnie. Dobra, ja kupię na szybko tylko TNT i ja tam do nich pójdę.
No nie.
No da.
Ja już rozwalałem te łóżko, dosłownie.
Dobra, to ja tam idę.
Ale dobra, nie ma co.
Z TNT-kiem.
Dobra, to ja już lecę tam z tobą. Ej, ej! Powrót, różowi do nas idą. Albo idź tam na razie, zniszcz ich, a ja sobie dam może radę.
Już.
Tak, dam radę, bo spadli na razie, więc idź tam, ale czym prędzej, żebyś tu przyszedł szybko. Bo nie zostało nam dużo.
No nie, zabił mnie! Dobra, ja już tu jestem. To w takim razie teraz trzeba iść do różowych.
Idziesz do... No, a do tych czerwonych nie? Znaczy nie do czerwonych, co ja gadam, do tych obok nas.
Niebiescy już łóżka nie mają, więc spokojnie.
A oni nie mają łóżka, to ty im zniszczyłeś łóżko.
Nie, łóżko im zniszczył, już ci mówię, żółty.
Dobra, no to czekaj, ja tylko kupię TNT. I myślę, że można lecieć. Tak, wiem.
Jeden różowy jest na środku, więc ja tam do drugiego pójdę. Ale on bije. Co?
Kto nam zniszczył łóżko?
Różowy, serio?
Ale różowi też nie mają łóżka?
Nie.
Czy ty idziesz do mnie tu?
Dobra. Tak, już tu jestem właśnie.
To szybko, bo nas gonią.
Jeden tu jest właśnie. No chodź tu. Dobra. Chodź, chodź, chodź.
Okej, dobra. Ważne, że oni też łóżka nie mają.
Tak, tak. Okej.
Zdawało mi się, że ktoś tam idzie. No to jednak...
Ja pójdę do...
Tam się ktoś do tyłu budował, widziałeś to? Nerox?
No, aha, ta. Ja pójdę...
Ktoś naszą taktykę próbował wykorzystać.
Tak. Ja pójdę do niebieskich po itemy.
Dobra. Żółci nie mają łóżka? Nie. Żółci mają.
Mają. I mają jako niestety jedyni.
Co?
Tu jeszcze iron, bardzo dobrze.
A, aha, no tak. W sumie tak.
Dobra. Teraz się trzeba tylko zbroić i zbroić.
Dokładnie.
Fajnie by było chociaż zająć te trzecie miejsce.
No najlepiej by było, wiesz, no drugie, pierwsze.
Pierwsze, no. Ale chociaż być w tym podium.
Dokładnie.
Czy ktoś idzie? Nie wiem czemu, ale ja mam chęć pójścia do żółtych. Dobra, trzecie miejsce już mamy, widzę, gwarantowane.
No to dobrze.
Bo Aqua już nie ma. Dobra.
Tak, tak.
Jeszcze jedno złoto i ja sobie kupię.
To ty jesteś?
Co?
To nie ty. Patrz, tam był różowy. On przeszedł nad nami.
Idzie, idzie, idzie. Czekaj, czekaj. Ja go zaraz strącę, wiesz? Bo ja mam też kulkę. A najpierw to ja sobie kupię może tak, o.
Ja myślałem, że to ty jesteś przez chwilę. I mówię, gdzie ty poszłeś? A patrzę, a ty gadasz, że zbierasz itemy, nie? A ja tak, o ja cię
Aha.
to nie ty.
Dobra. Dosyć problematyczni będą teraz ci różowi.
Mhm.
Gdzieś ty polas, chłopie.
On chyba poszedł może, mi się wydaje, że do żółtych zaatakować.
No i pięknie. Żółty jest jeden, różowy jeden i nas dwóch, więc mamy najprawdopodobniej mamy
Moi drodzy, jak myślicie, będzie winek czy nie? Jak obstawiacie?
wina.
A ty jak myślisz, Nerox, będzie winek?
Pewnie. Bo teraz to tylko no. I w tym momencie mamy deathmatch.
No i pięknie. Tylko
Teraz tylko czekać na pana Pinka.
gdzie on teraz jest, co nie? Gdzie on teraz jest?
Gdzie on teraz jest?
Dobra, ja nam kupię. Pyk, pyk i pyk. Okej.
Ja tam widzę coś podejrzanego, ale nie mam Optifine'a niestety, więc nie przybliżę, ale wydawało mi się, że ktoś chodzi tam u zielonych.
Gdzie? Zieloni, zieloni tam są.
Na górze bardziej.
Wiesz co, ja pójdę po emeraldy i kupię nam kompas, to zaraz go namierzymy. Chłopa. On jest na środku. No chodź. No chodź tu, chodź, no.
Gdzie on jest?
Na środku. Ja się nim właśnie teraz zajmuję.
To tam idę.
Wow, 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 wow. No nie, zginąłem!
O ja cię...
Aj.
Gdzie on dokładnie jest? Ty mi powiedz.
On jest teraz w naszej bazie u czerwonych. Jest na moście, więc nie. Już nie. Więc byś mógł go zestrzelić, ale nie. Uważaj, bo on ma też pawlasy, więc też cię może zestrzelić. Dobra. Jabłko i chyba do ciebie będzie szedł. Ma potki, więc może...
To gdzie on jest dokładnie?
Wypił właśnie niewidkę i idzie mostem do ciebie na środek. Uważaj. Aj!
O nie.
Ale jest chociaż miejsce drugie.
Tak, dobra. Zapraszam pod portal. Tam się pożegnamy.
Czekaj, lobby. Nie lobby, tylko tak. Normalnie perfect English.
Czemu? Dobra, moi...
Nie tu.
Tak, dziękuję.
Moi drodzy, jak zawsze zapraszam do subskrybowania, komentowania, łapek w górę.
Dobra.
Nie zapomnijcie nacisnąć sobie dzwoneczka oczywiście, żeby być na bieżąco z naszymi filmikami. My z Neroxem na dzisiaj się z wami żegnamy. Dziękujemy serdecznie za oglądanie i do następnego odcinka. Siemanko!
Pa, pa.